Witam was bardzo serdecznie, znowu gramy w Rayman trzy Hoodlum Havoc. Dzisiaj zwiedzimy krainę żywych trupów, czyli cel, do którego początkowo nie doszliśmy.
Ha! Kraina żwawych trupów! Nareszcie! Przynajmniej jest cisza i spokój.
Globox jak zwykle
A ja myślałem, że tu się będzie roić od jakichś przerażających, gnijących trupożerców.
przeinacza.
<laughs> Ha, głuptas ze mnie!
Głuptas ze mnie! Głuptas ze mnie! Co to za gamoń!
No więc tak, co nas tutaj czeka? Hmm, to dość, powiem wam, że odprężająca kraina. W poprzedniej mieliśmy zalew bossów, tutaj ostatecznie możemy się już spotkać z doktorkiem. No też będzie boss, nie ukrywam. No ale będzie bardzo łatwy. Będziemy mieli tutaj duchy Teensienów, ale to właściwie niczego nie zmienia, bo i tak jesteśmy zmuszeni je uwolnić. Dojdzie nam kilka nowych mroklumów i dojdą nam też, znaczy będzie też jedna klatka, którą bardzo trudno znaleźć.
Lecę, zaniosę dziadka na basen.
Okej, gdzie on jest? Co? A, tutaj jest. Dobra, ja jeszcze z tego co pamiętam przeoczyłem ważną rzecz. Tu gdzieś była niebieska żaba. A, jest. No, w tym wypadku akurat nie musieliśmy przybliżać kamery, bo staliśmy wystarczająco blisko. Rzecz jasna, to tornado jest niezbędne, żebyśmy mogli dalej grać. Najpierw pozbywamy się tych małych, dziwnych stworków.
Eł.
No i dobra, tu pewnie będzie walka jakaś nas czekać.
Eł.
Chociaż...
Eł.
Mm, to znaczy tak, no na pewno nie znajdziemy nowych puszek, bo nowe puszki wszystkie już praktycznie... Ostatnia nowa puszka była e, w tym, mm, w poprzednim świecie, ale będzie też mały bonus, coś podobnego do pusz.
Eł.
No kurde, że naprawdę
Eł.
Bić! Dajcie mi bić!
nie dotarło.
Byle szybko!
No, o to mi chodziło.
A lecę, trzeba wyczesać szynszyla.
Nie możecie mnie przetrzymywać wbrew mojej woli!
On, on tam nam zostawia puszkę, ale zanim po nią idziemy, powinniśmy się skupić na tym miejscu. Tutaj właśnie.
Eł.
Tak, tutaj mamy dwie, yy, dwie klatki bardzo blisko siebie.
Lecę, jakby co, jestem ujolny.
Znaczy, wiecie, jeżeli nie... Znaczy, akurat w przypadku pierwszej klatki, no to jej musimy ją zdobyć, żeby dostać się do tej jagody. A no, jagody albo śliwki? Hmm. W sumie nie pamiętam. Wiem, że ona występowała w pierwszej części Raymana, w drugiej. Właściwie chyba... W... No jest to taki nieodłączny element Raymana. No ale w każdym razie tamten nam znacznie ułatwia, znaczy tamten tennseen ukryty znacznie nam ułatwia grę, zostawiając czerwoną puszkę, ale nie jest to obligatoryjne. A, te tam mroklumy to pestka. Jest też nawiązanie do pierwszej części, bo jak wi- widzicie na tym obrazku znajduje się, e, chwila, jak one się nazywały? E, te takie stwory zielone mm, w ubraniach myśli... Nie, no nie pamiętam, nie powiem wam. Living coś tam, nie pamiętam. A kurde, jeszcze dzisiaj próbowałem to sobie zobaczyć gdzieś na Wikipedii czy coś. No, oczywiście zapomniałem. A, no znaczy nie chciałem tego żółwia wyrzucać. Ale jak widzicie, też można. Tu będzie walka. Tu musi być walka. Dobra, tego już zabijemy tradycyjnie z normalnej broni. Jeszcze tam z tyłu nam został je jeden, ale... To był czerwony z rękawicą, a jak wiadomo, one są najsłabsze. Nie pamiętam dokładnie, ile mroklumów no, nowych nam dojdzie, ale chyba, chyba trzy, tak mi się wydaje. W tym jeden już niedługo. Okej, to jest ukryte przejście, z tego co się orientuję. I jest ukryte przejście. Najpierw tylko niech globox nam zrobi bańkę. I teraz tak. To ukryte przejście jest tutaj. Ja wam w, tej, w tym let's playu prawdopodobnie wszystkich ukrytych przejść nie pokażę. Staram się wam pokazać te, w których są jakieś easter eggi i tak dalej. Yy, to akurat tak się złożyło, że zapamiętałem. Ale takie największe, te takie ukryte miejsca, które najbardziej chcę wam pokazać, to się znajdują w dalszych levelach, tam w najdłuższym skrócie i w kwaterze mroklumów głównie. Yy, I też w ostatnim, w ostatniej rundzie.
Także jeszcze trochę przed nami jest. Ogólnie nie wiem, czy o tym mówiłem, ale Rayman trzy jest dla mnie przynajmniej trochę krótki. To znaczy zdaję sobie sprawę, że można go tam przejść w pięć godzin, a to akurat tak krótko, no aż nie jest właściwie przeciętne przejście gry, tyle trwa. Ale no, nie wiem, tamten Rayman wydał mi się dłuższy, zwłaszcza że powracaliśmy do innych krain. No było trudniej, musieliśmy dużo lumków zbierać. Okej, tu się pojawi nowy mroklum. Oczywiście najpierw musimy pokonać te, które już znamy. Tam u góry jeszcze na nas czyhają. Okej, dobra, nieważne. Teraz nowy mroklum to mroklum latający. Mm, pomimo, że lata, to i mamy do, do niego dość dobry zasięg.
Proszę nie zwracać uwagi.
Znaczy, bardzo łatwo jest go uderzyć. I jeśli atakują nas trzy takie mroklumy, to zazwyczaj te dwa nie strzelają, strzela tylko ten jeden i tak się zmieniają, dopóki jeden nie ginie, więc no... To jest na pewno spore ułatwienie. Ale chwila, tam był jeszcze mroklum w kapeluszu i gdzie on się podział? Tam są. Najpierw jednak... Właśnie. Trochę życia mi zabrały, więc muszę je jakoś zregenerować. No i dobra, walczymy dalej z mroklumami. A, tam jest jeszcze kryształ czerwony. Dobra, walczymy z mroklumami. Dwa mroklumy, to to dla mnie. I kolejny duch uwolniony.
Lecę, będę rzeźbić w marchwi.
Zakładam, że zostawisz mi czerwoną puszkę. A nie, nie zostawisz mi, okej. To jest nowa minigierka, w której poruszamy się butem. I naszym zadaniem jest zniszczenie tego drugiego, na, znaczy zniszczenie. Musimy go po prostu tak obić, żeby e, zrezygnował ze swojej trasy. Nie musicie się bać, że tam się obtłuczecie czy coś, bo to zabiera tylko jeden punkt. Okej, w tym wypadku trzy razy muszę go uderzyć, czyli jeszcze jeden raz przede mną. No i jak wskazuje ten symbol dolara, będzie z tego jakiś pożytek, jakaś materialna rzecz. Okej. Okay. Jeszcze raz? Czy to przypadkiem... A, zresztą dobra, jeszcze raz mogę w sumie uderzyć, jeśli tak bardzo tego chcę. Okej.
No i dobra, dostaliśmy czerwoną puchę. To oznacza, że musimy rozwalić te drzwi. Nie, chwila. No dobra, ro- rozwalić drzwi, ale gdzie te drzwi są? Może od tego trzeba zacząć. A, już je minąłem. No dobra, niech tak będzie. Mój błąd tym razem. Ale już będę miał te rękawice w pogotowiu, żeby odpowiednio wymierzyć. No i dobra. Pierwszy level poszedł dobrze. Nie wiem, czemu mam tylko sześćdziesiąt osiem procent. Pewnie nie dobiłem kombosów. Kolejna osada mroklumów. A tutaj, tu jeszcze mam, mamy tradycyjną walkę. No, dochodzi nam latający mroklum. I jeszcze ten dziadyga niech tutaj zeskoczy. Muszę trochę skakać, żeby... A. No dobra, pokonałem ich. A to chyba nie koniec jeszcze. Nie, tam jeszcze. Chcą mnie zaatakować. Posiłki dotarły. O Jezu, ilu was tu jest? I czemu tak dużo? No, sidła znacznie ułatwiają mi sprawę. Jeszcze ktoś tu chce przyjść? Czy już dosyć? No ja myślę. Rayman potrafi pływać, w przeciwieństwie do poprzedniej rundy. No tyle, że tam mieliśmy bagna, tam nie za bardzo dało się pływać. Yy, nie możemy się zanurzać. Jak, jeśli graliście w... O kurde, znowu ktoś mnie atakuje. Jeśli graliście w Raymana dwójkę, to wiecie, że tam też dało się pływać i nawet całkiem sprawnie. Yy, tutaj właściwie gra robi za nas większość rzeczy w tym pływaniu, sama ustala tor. Nie będę się wypowiadać, czy to lepiej, czy gorzej. Myślę, że pewnie boss w tym świecie byłby o wiele trudniejszy, gdyby dać takie pływanie normalne.
No dobra, może zniszczmy najpierw tę klatkę.
Jej, lecę, trzeba posegregować kiełbaski.
Dobry plan. Tylko teraz yy, tam jeszcze coś zostało. Pamiętam. Teraz właśnie... No, no, no dobra, w sumie skoro mam tę moc, to już nie będę ten, już nie będę drugi raz się po nią cofać. Yy, jeszcze, jeszcze tylko zobaczę, czy tam coś zostało, a podejrzewam, że na pewno coś zostało. Odbijanie się od tych balonów. One rzecz jasna, ten, o, o, one rzecz jasna pojawiają się na nowo. Także jeśli zostaną zniszczone, to nie ma się za bardzo czym martwić. No dobra, tu przyznam, że nie za bardzo jestem w stanie zapanować nad swoją postacią. Ustawienie kamery trochę mi to komplikuje. No dobra, to jedyna właściwie droga, którą możemy podążać. E, jak mam wziąć ten diament? Chyba muszę, chyba muszę skoczyć tutaj i się cofnąć. No, całe szczęście, że nie potrzebuję żadnej mocy, żeby tu wskoczyć. Mroklumy zostawiły swój sterowiec, a nie, jest jeszcze jeden mroklum. A nie, w sumie jest ich o wiele więcej. Nie wiem, naprawdę myślałem, że on, że on jest pusty. No cóż, myliłem się. Kolejna ich kwatera, taka mini kwatera. Ale już za chwilę się z nimi policzymy.
Globox! Będę cię musiał kiedyś zaprosić na obiad w charakterze głównego dania!
Dobra, najpierw zajmiemy się... Najpierw zajmiemy się tymi balonami. W sumie już się nimi zajęliśmy i tam widziałem jeszcze był ten kwiat dający nam punkty. Dlatego nie chcę za bardzo tutaj biegać blisko niego. No dobra, idziemy w jego kierunku. Udało się. Chyba tu nic nie ma więcej do zbierania. A nie, jest, kurde, co ja mówię. Jest nawet żaba, więc też przybliżamy do niej swój wzrok.
No i dobra, czy tu już jest koniec rundy, czy jeszcze coś będzie? A, chyba pamiętam, to jest taki mini... Znaczy nie, to w sumie nie jest mini boss, to jest nowy rodzaj mrokluma. Mroklum, który nas atakuje mniejszymi mroklumami. Mm, no i ma też tarczę, więc musimy wykorzystywać ten moment, w którym on... Znaczy musimy go atakować w, tę odsłoń-, w, w jego odsłoniętą e, część. Chwila, tylko jak to się zrobiło? E... Okej, udało się, raz go uderzyć. No wiecie, on się za, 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 zazwyczaj zasłania z jednej strony, więc wtedy celujemy automatycznie w drugą. I nie jest też jakiś super silny, sami widzieliście trzy ciosy i po nim. No Globox, daj mi jakieś przejście. Tu coś jest. Znowu jakieś ukryte przejście, czy coś w tym rodzaju? Możliwe. A, to też pamiętam, ale... No w tych wszystkich jaskiniach te poukrywane przejścia, rzecz jasna, są tak, tak dobrze ukryte, że czasami nie zwracasz w ogóle uwagi. Spadaj z tego i bierz te kryształy. O, powiem wam, że zbieranie tych niebieskich diamencików z czasem jest dość uciążliwe. Z czasem staje się właśnie uciążliwe i... No ale cóż, czego się nie robi dla tych punktów, żeby mieć dobry wynik. Tam widziałem zielonego jeszcze. To pójdziemy. Pójdziemy po niego. Jeszcze tylko dwa. Dobra, i to powi-, no, to teraz się mogę spokojnie cofnąć. I przystąpić do tej gry właściwej. Globox, Globox gdzieś mi tutaj spieprzył. Gdzie on jest? A, kolejna klatka.
O, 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 lecę, będę tresować chomika. O, o, o.
A nie, zaraz, tu byłem. To chwila, po co on mi to dał? Co mam tym zrobić?
A no tak, drzwi. Myślałem, że to jest... A, dobra, nieważne. Nowy rodzaj mrokluma to mroklum, który jest magiem. On nie walczy, natomiast chroni swoich towarzyszy. Yy, więc logicznym jest to, że najpierw musimy zabić yy, właśnie tego maga, żeby zabić inne potem mroklumy. I aby to zrobić, najpierw strzelamy właśnie w jednego z tych mroklumów. Mag pojawia się, żeby go uderzyć, znaczy, żeby go ochronić, a my wtedy możemy przystąpić do ataku. Pamiętam, że w jednej misji będzie taka wiązanka, że mag będzie bronić maga i... No, dość frustrujący moment. No i jeszcze tego tu brakowało. Trzeba przyznać, że w... mamy tutaj nieco więcej walki niż w poprzednich misjach. Znaczy w poprzednich misjach właściwie połowa tych misji polegała właśnie na walce z bossem, więc... No a ten boss nie, nie był, że tak się wyrażę, zbyt, yy, zbyt chętny do ataku. Yy,